Po śmierci dusze są przyciągane przez piękną ideę i połykane, aby zostać poddane elektrowstrząsom usuwającym im pamięć. Następnie dostają nowe komendy i są wysyłane na Ziemię, aby powtarzać cykl niby nauki, ale w rzeczywistości to błędne koło trwające od wieków. Jeśli jakikolwiek Jest-Być próbuje przeniknąć przez ekran siły, jest on złapany w rodzaj elektronicznej sieci. Skutkiem jest bardzo surowe pranie mózgu, które usuwa pamięć Jest-Być przy użyciu ogromnego wstrząsu elektrycznego, usuwając wszystkie wspomnienia i tożsamość z nieskończonej przeszłości. Wstrząs uniemożliwia Jest-Być przypomnienie sobie, kim są, skąd pochodzą i jakie mają umiejętności. Stają się robotycznymi nieistotami pozbawionymi umysłu. Po wstrząsie stosuje się posthipnotyczne sugestie, aby zainstalować fałszywe wspomnienia i fałszywą orientację czasową. Każde Jest-Być jest hipnotycznie polecane, aby wrócić do światła po śmierci ciała, utrzymując cykl na zawsze. Czas, abyśmy zaczęli szukać prawdy i uwolnili się od tych ograniczeń.